Jestem przeciwnikiem psich przedszkoli.
Nie podoba mi się.
To jeden wielki biznes, który przynosi więcej szkody niż pożytku i w tym filmie wyjaśnię Wam dlaczego. Tradycyjnie już my z Benczysławem idziemy na spacer i trochę sobie pogadamy. Benek został uratowany przed psim przedszkolem, głównie za sprawą mojego lenistwa i faktu, że nie miałem wtedy jeszcze samochodu i nie chciało mi się ciągać szczeniaka tramwajami czy innymi autobusami na zajęcia. Z tą różnicą, że nie było do końca tak kolorowo, bo w tamtym okresie naczytałem się książek, nasłuchałem popularnych filmów behawiorystów i szkoleniowców, zarówno tych polskich, jak i zagranicznych, i sam wziąłem sprawy w swoje ręce i na początku cudowałem z tym wszystkim. W ruch szły smaczki i robiłem te wszystkie głupoty, które dziś także są stosowane na masową skalę. No efekt był równie piękny, bo niosło to za sobą same problemy. Wiem jednak, co dokładnie wyrabia się na zajęciach z psiego przedszkola, nie tylko z filmów, ale i ze środka, bo moja znajoma, która ciągała szczeniaka na te szkółki, wysyłała mi materiały, jakie oni tam dostawali. I nie mówię tutaj o jakiejś pseudoszkółce, a mowa jest o dużej szkole, bardzo popularnej w Warszawie, jednej z większych, gdzie tam wiecie, certyfikat leży na certyfikacie. A w rzeczywistości to tam jest pełno farmazonów, po wprowadzeniu których problemy z psem to potem tylko kwestia czasu. No dobra, co jednak jest takiego złego w tych zajęciach? Otóż, moi drodzy, bierze się te maluchy i zaczyna się cudowanie. Przede wszystkim skupianie uwagi na opiekunie. Za każdym razem, jak pies na ciebie spojrzy, to dostaje tam nagrodę w postaci smakołyka i zaczyna się piszczenie opiekuna. Brawo, super, ło! Wiecie, tym sztucznym głosem, podnosząc poziom pobudzenia szczeniaka do absurdu. Od początku oni starają się zrobić z opiekuna bożka, w którego pies ma być wpatrzony, a sam pies ma być robocikiem do sterowania. I powiem wam niestety, że właśnie w taki sposób robi się z psa istotę niebezpieczną, bo bezmyślną. Kiedy my za niego zawsze decydujemy, to pies będzie miał zerowe kompetencje społeczne. I jak do cholery ma on nauczyć się podejmowania dobrych decyzji, jeżeli ma być wpatrzony w opiekuna, który za niego zawsze decyduje? Uwaga, teraz idzie cytat z tych zajęć z tej szkółki. Cytuję. Pies, który nie jest skupiony na nas, prawdopodobnie nie jest w stanie nas usłyszeć. Koniec cytatu. To ręce opadły, aż ja się śmiałem, czytając to. Boziu droga, daj mi cierpliwość na te głupoty, bo takich rzeczy może chyba nauczać tylko ktoś, kto nigdy nie miał psa.
Uwaga! Pies nie musi być na nas skupiony, żeby nas usłyszeć, czy ogarniać, gdzie jesteśmy. Co ważniejsze, pies właśnie ma ogarniać, co się wokół niego dzieje, a nie ma być w nas wpatrzony jak jakaś upośledzona istota. Ale ma widzieć, co się dzieje i reagować adekwatnie do danej sytuacji, podejmować dobre decyzje. Przykład. Idziemy przez osiedle i obok jedzie ktoś na rowerze, jedzie auto, przechodzi obok nas osoba czy inny pies. To twój pies ma to widzieć i czuć się z tym tak jak ty, czyli spoko. Widzę to i wiem, że to nie stanowi zagrożenia, o ile nie wbiegnę w to. Mogę spokojnie obok tego przejść, jestem wyluzowany. Z kolei, gdy od początku będziemy programować naszego malucha na wpatrywanie się w nas jak w indyjskie bóstwo, gdzie my wszystko za niego robimy, a ten pies nie ogarnia, co się wokół niego dzieje, no to jest to autostrada do problemów w przyszłości. I gdy wyjedzie wam później rower, ktoś przebiegnie, to twój pies w panice ucieknie albo zaatakuje. Druga sprawa. Każe się tam od początku opiekunom na spacery zabierać torby z żarciem, zabawki i tak dalej. Wszystko po to, aby móc na spacerze manipulować tym psem i robić z niego niedorozwiniętego bęcwała. Jego spacer zamienia się w trening. Ba, jego życie to wieczny trening, a wy jesteście obwieszeni tysiącem gadżetów. I przykładowo metoda odwracania uwagi psa od jakiegoś bodźca, innego psa za pomocą żarcia, zabawek lub czego tam jeszcze jest jedną absolutnie z najgorszych metod. A niestety jest ona bardzo popularna. Jak widzę zajęcia socjalizacyjne, gdzie psy nie mogą do siebie podejść, czy właśnie uczy się ich odwracania uwagi od bodźców, no to mi się nóż w kieszeni otwiera. To jest właśnie antysocjalizacja. To tak jakbyśmy zamiatali piach pod dywan w nadziei, że któregoś dnia on zniknie. No to się nie ma prawa udać w normalnym świecie. Trzecia sprawa. Na tych psich szkółkach cuduje się z tym szczeniakiem. Na przykład uczy się go tak zwanego przywołania w rozproszeniach. Na litość boską, macie szczeniaka, który dopiero uczy się tego świata. Jest wszystkiego ciekaw, każdego bodźca. Stara się to poznać i jak na przykład zobaczył coś intrygującego i biegnie do tego, poznaje to, a wy co chwila macie wydzierać się do mnie i pakować mu żarcie w mordę i znowu, i znowu to samo, jak tylko czymś się zainteresuje. No aż mam traumę, bo zawsze przypomina mi się babka w parku u nas, która jak tylko nas zobaczy, to wydziera się na swojego psa na pół osiedla. Lord, do mnie, lord, lord! Aż śni mi się ona po nocach.
Kurczę, to szczeniak. Dajcie mu czas. Niech pozna różne rzeczy, które go interesują, niech się z nimi oswoi, w swoim tempie. Nie neguję nauczenia psa przywołania. To ważne, ale na Boga więcej luzu. Kto normalny chciałby żyć z tak kontrolującą osobą? To jakby matka na placu zabaw co chwila bez powodu przywoływała do siebie dzieciaka, gdy ten tylko czymś się tam zainteresuje. Bo przecież matka ma być w centrum jego świata. No przecież to szaleństwo. W ogóle tam uczą nawet psa odpoczynku na komendę, a w uczeniu rezygnacji to on ma być totalnym mistrzem. Nieważne, że wymaga się tam od niego rezygnacji ze wszystkiego, co jest dla niego ważne w tej chwili. Liczyć tam ma się tylko to, czego my pragniemy. No, to jest nie fair. Kolejna sprawa. Na psich przedszkolach nie uczy się o najważniejszych potrzebach twojego psa, a często uczy się czegoś odwrotnego. Zamiast wyjaśnić opiekunowi, jak ważne dla psa jest swobodna eksploracja i swobodne doświadczanie środowiska, to tam uczy się o chodzeniu na smyczy przy nodze i wpatrywaniu się w opiekuna. Zamiast wyjaśnić, jak ważne dla psa są kontakty społeczne ze swoim gatunkiem, to tam uczy się mijania na żarcie innych psów. I uwaga, cytat z zajęć. Cytuję. Wspólna zabawa szarpakiem wspaniale buduje relacje z opiekunem. Jest również bardzo dobrym motywatorem do współpracy i wspaniałą nagrodą. Na przykład wtedy, gdy pies zrezygnuje z kontaktu z innymi psami. Koniec cytatu. Czajcie to? Jest nagrodą, gdy tylko zrezygnuje z kontaktu z innymi psami na rzecz swojego indyjskiego bóstwa wel opiekuna. Ech.
To jest dramat. To jest dramat.
No dramat. Szczenior zamiast obcować z innymi psami, uczyć się kulturalnego psiego zachowania, bawić się i budować relacje, uczyć się od tych psów i w interakcjach budować pewność siebie, to tam każą nam nagradzać fakt, że ominie jakiegoś psa, bo podstawiliśmy mu pod nos żarcie. Idąc kiedyś osiedlem z Benkiem, spotkaliśmy szczeniaka, owczarka niemieckiego z opiekunką, która oczywiście obłożona była zabawkami i saszetkami z żarciem, a szczenior oczywiście był na smyczy. I ten maluch zobaczył Benka i tak się zafascynował, że chciał do niego podejść, poznać go. I co? Jak myślicie, co się stało? Ano gówno. Opiekunka zapewne zaliczając certyfikaty z psiego przedszkola, nauczona została, że absolutnie nie wolno do tego dopuścić, bo pies nauczy się, że trzeba podbiegać do każdego psa. Serio, specy od psów mają tak niskie mniemanie o inteligencji swoich psów. I nieważne, że ten szczenior tak bardzo chciał podejść. Zaraz dostał smaczek pod nos i mijanka.
Na marginesie, takim sposobem ta opiekunka otrzyma efekty odwrotne od zamierzonych. Bo z racji tego, że ten pies będzie miał tak bardzo niespełnione potrzeby kontaktu z innymi psami, która to potrzeba jest mega ważna, że potem na spacerach będzie jej ciągnął do wszystkich napotkanych psów albo szarpał się i ujadał na nie. A nawet stanie się niebezpieczny. Będzie reagował agresją, bo lęk to prosta droga do agresji. Będzie reagował całkowicie nieadekwatnie do danej sytuacji. No bo jak ten pies ma się nie bać, jak ludzie całe życie przed czymś uciekają na tych spacerach i co więcej nagradzają za to swojego psa. Kolejny mój zarzut. W tych szkółkach dzieje się wielka bieganina ze szczeniakiem, bo przecież musi on zaliczyć 100 tysięcy rzeczy, bo zaraz okno socjalizacyjne się zamknie i już koniec. Do widzenia, game over. No pies to nie maszynka, a żywe i emocjonalne stworzenie. Nie róbmy z niego robota. Macie być najlepszymi ziomkami i wzajemnie się szanować i sobie ufać. A żeby tak było, no to trzeba mu pozwolić doświadczać tego świata w jego tempie. W ogóle pozwolić mu doświadczać. Poznawać inne psy, ludzi, swobodnie biegać. Socjalizacja w psiej szkółce, gdzie ma przeważnie na małej przestrzeni mnóstwo innych szczeniaków, mnóstwo ludzi, mnóstwo emocji, to nie jest najlepsze, co możecie dla swojego szczeniaka zrobić. I porównajcie to ze spotkaniem psa na spacerze na jakimś dużym, otwartym terenie, gdzie jest tylko ich dwójka. I tam nie ma takich emocji, nie ma tylu bodźców. 100 razy łatwiejsze i przyjemniejsze będzie takie spotkanie i taka socjalizacja dla twojego szczeniaka niż ten tłok i bieganina w podnieceniu. I nie ma znaczenia dla socjalizacji twojego szczeniaka, czy zaliczy przejście po 10 różnych rodzajach powierzchni. To żadna socjalizacja, tylko zwykłe farmazony. Pamiętajcie też, że dla tych ludzi to jest biznes, z którego oni żyją. Te wszystkie gadżety, saszetki, smaczki, tysiące zabawek, szarpaków, kursy takie i srakie, psie przedszkola i inne uniwersytety. Oni na tym zarabiają i z tego żyją. W ich interesie jest to, abyście to kupowali i brali udział w tym cyrku. A prawda jest taka, że ponad 90% tego, albo i więcej, jest wam kompletnie niepotrzebna, a nieraz wywołuje tylko problemy, jak piszczące piłki nakręcają psa na wysokie emocje, czy kurs omijania innych psów na żarcie robi im z mózgu sieczkę. I serio, fajny lasek czy park to 100 razy lepsza mata węchowa niż te poduszki. A wytarzanie się w błotku czy pochlupanie w kałuży jest 100 razy lepszym odstresowaniem niż jakieś szarpaki z owczej wełny za miliony monet.
A najzwyklejszy liść niesiony przez wiatr, czy znaleziona pod śmietnikiem stara plastikowa butelka może być dla twojego szczeniora ciekawsza i sprawiać więcej frajdy niż ich wymyślne zabawki. No dobra, ale co w takim razie robić ze szczeniorem, skoro psie przedszkole odpada? Przede wszystkim pozwólmy młodziakowi doświadczać, podejmować decyzje i nie uzależniać psa od siebie. Nie starać się robić z niego niewolnika robocika. Bo pies, który umie podejmować dobre decyzje, to buduje swoją pewność siebie na zasadzie: było coś dla mnie trudnego, podjąłem dobrą decyzję, poradziłem sobie i ekstra, jestem dobry, dałem radę, kawał kozaka ze mnie. I pies w taki sposób buduje również swoje kompetencje, staje się psem stabilnym, myślącym i miłym. Druga sprawa, o której często powtarzam, to znajdź szczeniakowi dorosłe, stabilne emocjonalnie psie towarzystwo. Serio, mało kto o tym mówi, a to rewelacyjny przepis na miłego i fajnego psa, jak dorośnie. Idealnie, jak jeszcze to będą różne psy pod względem wielkości i temperamentu. Mały wtedy będzie uczył się kultury od starszych kolegów, a ci doskonale będą wiedzieć, kiedy małego skarcić, bo przesadza, a kiedy się z nim powygłupiać. On będzie ich naśladował, uczył się od nich, rozwijał w zabawie i w kontaktach z nimi. To rewelacyjna socjalizacja dla małego. Stabilne psie towarzystwo plus ludzie wokół, środowisko. Poza tym pamiętajmy, pies to istota społeczna i potrzebuje takich kontaktów z innymi psami. Potrzebuje psich ziomków, potrzebuje wyznaczenia zasad życia w społeczeństwie. Z kolei nie potrzebuje tego cudowania i mijania innych psów na placu. Kolejna sprawa to zamiast skupiać się na tym, jak wymęczyć szczeniora, skup się na nauce wyciszania. Zamiast piszczących zabawek, szarpaków, rzucania piłek, ciągłego, ciągłego mówienia do psa, zwłaszcza tym sztucznym, piszczącym, emocjonalnym głosem, którego nauczają w tych szkółkach. Skup się, by miał on swój spokojny kąt w mieszkaniu, w którym nikt mu nie będzie przeszkadzał. Taki miękki, wygodny, w którym będzie mógł głęboko spać. Skup się na spokojnej eksploracji w terenie, z dala od hałasów. Takie zwykłe siedzenie na trawce na jakimś polu i nic nie robienie, chillowanie. Czytaj sobie książkę, a szczenior niech chilluje, nie? Oboje na tym skorzystacie. Już na koniec, poza tym, to powiedzcie mi, jak to jest, że na osiedlach jest tak dużo psów i mnóstwo psów jest po tych psich przedszkolach. Behawioryści mnożą się jak grzyby po deszczu, a sytuacja psów ani trochę się nie poprawia, tylko mają one coraz więcej problemów.
Ze zdrowego psychicznie osobnika niestety ten biznes, jakim jest współczesna behawiorystyka, trenerka i szkółki, tworzą oni na masową skalę słabe psychicznie psy, bezmyślne, zlęknione na każdy nowy bodziec, uzależnione na spacerze od człowieka, pobudzone z kompletnie niezaspokojonymi podstawowymi potrzebami lub zafiksowane na jakieś piłki czy szarpaki. I taka jest niestety rzeczywistość i wystarczy się rozejrzeć wokoło. Na koniec zastrzeżenie. Jeżeli są jakieś psie szkółki, które nie popełniają błędów wskazanych w tym filmie, a robią w wielu elementach odwrotnie od tradycyjnych szkółek, to zwracam im honor. No jednak obawiam się, że możemy niestety takowych nie znaleźć. A jeżeli znacie takie, to dajcie znać w komentarzu. W ogóle sekcję komentarzy pod filmem zostawiam dla Was. Jestem ciekawy, co Wy o tym sądzicie. Dzięki za obejrzenie i cóż, do następnego, hej!